Witajcie kochani, zanim zobaczycie właściwy materiał, kilka słów wyjaśnień, bo sytuacja uległa zmianie. Film, który zobaczycie, nagrywałem drugiego maja, w połowie maja materiał miałem wrzucony na YouTube'a. Miałem za jakiś czas oczywiście to udostępnić i co się okazało? siedemnastego maja na stronie lokalu Que Bar informacja, że lokal zostaje zamknięty z zaproszeniem na turniej, który się odbył dwudziestego piątego maja. Turniej się odbył, lokal prosperował do ostatniego maja trzydziestego pierwszego i z dniem pierwszego czerwca lokal zostaje definitywnie zamknięty. W lokalu Que Bar Snooker and Bilard na zielonym suknie już nie zagracie. Także zapraszam do oglądania. Dla niektórych to będzie wspomnienie. Zastanawiałem się nad tym, czy udostępniać ten film, skoro to już jest historia, ale chociażby ze względów historycznych dla niektórych może się przypomną fajne sytuacje z lokalu. Postanowiłem sprostować to, co teraz widzicie i postanowiłem udostępnić, także miłego oglądania. Kochani, na moją zapowiedź, że jadę do Krakowa na majówkę, żeby ktoś mi napisał, jakie lokale warto, bądź czy bym chciał yy, odwiedzić. Michał Dyrek napisał mi, żebym odwiedził Que Bar Snooker and Bilard. I oto proszę bardzo, jesteśmy Que Bar Snooker and Bilard. Wchodzimy do środka. Nie, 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 nie. Kochani, od wejścia po lewej stronie dwie ósemki. No już nie pierwszej świeżości. Idziemy dalej i bardzo klimatowe pomieszczenie, dwa stoły snookerowe, pełnowymiarowe. Akurat miałem przyjemność poznać właściciela. Właściciel sobie pogrywa snookera. No, wychodzimy dalej i na środku lokalu ukazuje się nam bar. Bar fajnie zaopatrzony, bo posiada w swojej kolekcji piwa kraftowe. Tutaj w lokalu możemy, widzicie, zagrać też piłkarzyki.
Ulica Mogilska trzydzieści pięć, Kraków. Dla chętnych można pograć w gotki i kolejny stół snookerowy. Bardzo mi się podobają te malunki na ścianach, takie naprawdę klimatowe. Te malunki naprawdę robią wrażenie. Stoły, jak widzicie, ósemki koszykowe, ale lampy są przekozackie w starym stylu. Naprawdę fajne, drewniane, konkretne konstrukcje. No, napis Strachan. Ciekaw jestem, czy to jest rzeczywiście Strachan. Nie wiem, czy to w tej chwili jest widoczne, bo dosyć daleko stoję, nie chcę panu przeszkadzać. W rogu jest reklama. Firma lub stoły Maestato. Z tego co wiem, to są stoły Marcina Niczkę z Zielonej Góry. Zobaczcie, nawet w Krakowie jest ta reklama. Możemy też wejść do góry. To już drzewko. Bardzo klimatowo klatka pomalowana. Lecimy dalej. O, proszę bardzo. Jak miło. Z tego co widać, stoły dziewiątki. Pełnowymiarowe stoły. I bardzo klimatowe miejsce na przysiadówkę podczas grania. I wracamy na dół.
Dobra. Wychodzimy z lokalu. No, byłem, odwiedziłem, tak jak Michał Dyrek pisał, żebym wpadł, zobaczył, byłem, zobaczyłem. Moje spostrzeżenia, nie wiem dlaczego, bardzo mi się podoba ta knajpa. Taka bardzo spokojna, ma swój urok, nadszarpnięte zębem czasu sukna, no widać. Jest to i w piwnicy, i gdzieś tam piętro wyżej. Ale ogólnie do poćwiczenia, do spotkania się z kumplami, do posiedzenia. No mi się wydaje, że da radę. No, co mogliście zauważyć na samym dole lokalu, dwie siódemki, trzy stoły snookerowe. No to, to trochę metrów wymaga, żeby taki lokal utrzymać też koszty. No i piętro wyżej oczywiście trzy dziewiątki. Wchodziłem do tego lokalu, to przypomniała, przypomniały mi się stare czasy, gdy u nas w Gorzowie taki pub, piwnica, wchodzisz, cegły, mury, pachniało taką wilgocią, powrót do korzeni, jak zaczynałem w knajpie takiej typowej spelunie grać. Zapytałem o to, czy są robione turnieje. No niestety turniejów żadnych nie ma, nie robią. Lokal typowo komercyjny, a lokal żyje już dwanaście lat. Bardzo mi się podobały malowidła, gdyby to odświeżyć, to byłoby naprawdę fajnie. Lokalowi niestety brakuje tego troszeczkę blasku, takich, takiej nowoczesności, ale podoba mi się stary klimat, ze znajomymi wpaść, posiedzieć bez jakiegoś hałasu, dyskoteki, nie wiem czego jeszcze. Naprawdę w ciszy skupieniu, nikt nikomu nie przeszkadza, dużo dosyć miejsca, także osobiście trudno mi powiedzieć, że polecam, bo tutaj się, tak jak widzę, turniejów nie ma, no nic się dziać nie będzie, ale do posiedzenia, do pogadania, do spędzenia czasu jak najbardziej. Także dzięki Michał Dyrek za propozycję lokalu. Byłem, odwiedziłem, pokazałem. Trzymajcie się, cześć.